I mój la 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 światek, światek. Mam tutaj wielu przyjaciół, sowę, prosiaczka i Krzysia. Prosiaczek ma śmieszny ryjek, a Krzyś ma mnie, czyli misia, misia. Miś, miś, miś puchatek, jam jestem cały ze szmatek łatek. Miś, miś, miś puchatek i mój la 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 światek, światek.
Pewnie nie zdążę, muszę ubrać choinkę na Boże Narodzenie, ale zaczyna mi burczyć w brzuszku. Bo to już pora na małe co nieco, ale czy to mi burczy w brzuszku, czy coś bzyczy? No i znowu coś bzyczy, to chyba pszczoła. Nie, przecież pszczoły śpią w zimę. Ale przecież ja też nie śpię, bo przecież my misie też nie śpimy. To może one też nie śpią i robią dla mnie miodek. Ale fajnie, a jedyny powód robienia miodku to jest taki, żebym ja go zjadł. Muszę znaleźć miód w mojej choince. Może tu, może tam, a może tu. Ojej, mój zadek, a! O, dobrze, że jesteś, Krzysiu.
Kubusiu, co się stało?
Nic, nic, tylko czy masz może, Krzysiu, anielskie włosie?
Chyba mam. Proszę.
Miodek, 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 miodek.
A co ty robisz? Ten włos jest na choinkę.
Nic, nic, tylko udaję, żeby te pszczoły myślały, że to nie ja, tylko anioł pański. No bo wiesz, myślę, że one się czegoś domyślają.
Ale przecież, Kubusiu, pszczoły śpią w zimę.
Jesteś tego pewny?
Jestem pewny, a ty, Kubusiu, to co innego. Ty jesteś wyjątkowym misiem i nigdy nie zasypiałeś w zimie i zawsze bawiłeś się ze mną, pamiętasz?
A, ojej, mój zadek! Czy to znaczy, że pszczoły nie robią miodku na Boże Narodzenie?
No nie zupełnie. Miodek jest przez cały rok, a szczególnie na Boże Narodzenie. Wiesz co, Kubusiu, chyba mam trochę miodku, bo mama piekła pierniki na święta. Chodź, to ci dam.
To chodźmy, chodźmy, bo mama jeszcze coś upiecze i nie będzie!
Ja jestem nieduży króliczek, mam nosek jak tyci guziczek. Dwie łapki mam krótsze, dwie dłuższe i długie prześliczne mam uszy. Przyjaźnię się z misiem Puchatkiem, co obok mej norki ma chatkę. Miś lubi nektarynki, bułeczki i jabłka z kapusty chusteczki.
Ja jestem nieduży króliczek, grać lubię pętliczek, pętliczek. I lubię, gdy przed śniadankiem miś mruczy swoją mruczankę. Ja jestem nieduży króliczek, grać lubię pętliczek, pętliczek. I lubię, gdy przed śniadankiem miś mruczy swoją mruczankę. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Halo? Halo, jest tam kto?
Nie ma nikogo.
Czy to czasem nie ty, króliczku?
Nie. Królik poszedł odwiedzić swojego przyjaciela, Kubusia Puchatka.
Ale przecież ja jestem Kubusiem Puchatkiem.
Na pewno?
Nie można bardziej.
Co bardziej?
Ma być Kubusiem Puchatkiem niż Kubuś Puchatek.
No to mów, co wolisz? Miód czy marmoladę?
To i to, mniam, mniam, a resztę skończę w domu. Oj, ojej, nie mogę przejść, utknąłem.
Poczekaj, pójdę z drugiej strony. Daj łapkę.
A, boli, a, ściska, ciągnie.
To dlatego, że cię wzdęło.
Nic mnie nie wzięło!
Nie wzięło, tylko wzdęło. Poczekaj, pójdę po Krzysia. Krzysiu.
Puchatku, dlaczego widzę tylko twoją połowę? Gdzie jest druga połowa?
Druga połowa jest w kuchni, chodź z drugiej strony.
Rzeczywiście, wróćmy zatem do tamtej strony Kubusia. Mam plan, pociągniemy Kubusia za łapy. 3, 4!
Aj, boli, aj, ściska!
Trudna rada, trzeba czekać.
Ale na co?
Aż schudniesz, drogi Puchatku.
A długo się chudnie?
Tydzień, może miesiąc albo dzień.
Żeby tylko nie zaczął padać śnieg.
I mam tak chudnąć całe święta?
Nie, w czasie świąt się tyje, a nie chudnie.
Nie martw się, Kubusiu, zaśpiewamy ci kolędę, do czasu będzie ci się chudło.
Może zaśpiewamy kolędę o miodku?
Tak, tak!
Pełno bólu, pełno bólu pszczółeczek, dla Jezusa maleńkiego miodeczek. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a miodek dla gości. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a miodek Dla gości.
Jeszcze raz, jeszcze raz!
Pełno wólu, pełno wólu pszczółeczek, dla Jezusa maleńkiego miodeczek. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a miodek dla gości. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a miodek dla gości.
Wiecie co? Coś mi się wydaje, że mój brzuszek nic się nie kurczy, a raczej burczy.
Co?
Czy chyba trzeba zawołać Kłapouchego? On jest silny i wyciągnie Kubusia bez tego
Kłapouchy.
Ojej, a co to za Kubusio?
To moje mieszkanie z Kubusiem w środku.
Aha, to Kubusiowa nora.
Chyba zmora. Wyciągnij mnie, Kłapciu, daj mi swój ogonek i pociągnij.
Już dobrze, dobrze, Kubusiu. Właśnie miałam wam powiedzieć, że zgubiłem swój ogonek i nie mogę go nigdzie znaleźć.
Rzeczywiście, nie masz go na swoim miejscu.
No racja, bo zazwyczaj to jest, że ogonek jest albo go nie ma, a twojego brak.
Obiecuję ci, Kłapciu, że znajdę twój ogonek, tylko stąd wyjdę.
Dziękuję ci, Kubusiu. Prawdziwy z ciebie przyjaciel. To do zobaczenia, chudnij szybko, pa, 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 pa.
Mama.
Wiecie co? Coś mi się wydaje, że mój brzuszek jest pusty, a to znaczy, że...
Schudł!
Ciągniemy! 3, 4!
A! Nareszcie wyszedłem z tej nory!
Nie ma czasu do stracenia i do święta Bożego Narodzenia.
Bagaż ogon!
To ja też idę do mądrej sowy. Pa, zaraz wracam!
A ja muszę się szybko brać za ciasto marchewkowe. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Tańczycie ludzie, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybieraj, świąt Betlejem pospieszaj.
Pana, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Ale mnie przestraszyłeś, Kubusiu, co się stało?
Osiołek kłapouchy zgubił swój ogonek. Czy wiesz, gdzie go szukać?
Trzeba dać ogłoszenie.
Ogłoszenie? Święta?
Tym lepiej damy świąteczne ogłoszenie, że poszukujemy pilnie ogonka na Boże Narodzenie.
Genialny pomysł! Tylko kto je napisze, bo nie ja.
Tylko Krzyś, chodź, pokażę ci, jak pięknie Krzyś napisał. Dom pani Sowy, proszę dzwonić po porady. Godziny przyjęć 22, 24.
O, i jaki fajny dzyndzelek do dzwonienia i pociągania. I się dynda! Wiesz co, Sowo? Coś mi to przypomina, tylko nie wiem co.
Znalazłam go w lesie, wisiał sobie na krzaku, nikomu nie był potrzebny, więc go wzięłam.
Sowo, on jest bardzo komuś potrzebny.
Komu?
Naszemu przyjacielowi Kłapouchemu.
Jesteś tego pewien?
Tak, do machania nim. Wezmę go, bo idą święta, a biedny Kłapouszek nie może machać ogonkiem. To pa, Sowo, wesołych świąt!
Pa, wesołych świąt, Kubusiu.
Jestem osioł kłapouchy, choć suchy, żem jest głuchy i do tego bez ogona. Ważna ze mnie jest persona, znów mam ogon i nim żwawo macham sobie w lewo, w prawo i mam uszy, które słyszą to, co inni robią z ciszą.
Ale ci do twarzy, Kłapciu, w tym ogonku!
Dziękuję ci, Kubusiu, że odnalazłeś mój utracony ogonek. Było mi bez niego bardzo źle, a teraz zobacz, jak mi w nim do twarzy.
Bardzo. Wiesz co, Kłapousiu? Idą święta, więc zapraszam cię na Boże Narodzenie. Przyjdziesz?
Oczywiście, tylko wezmę swoje ulubione osty. To do zobaczenia! Pa, pa! Pa, pa!